Witam serdecznie. Dzisiaj jesteśmy w klubie ValeTudo Białystok. Paweł chciałby się z nami dzisiaj podzielić bardzo ważnymi informacjami.
Witajcie. Yy, dzisiaj chciałem porozmawiać z wami o drodze na skróty. Yy, pierwsza taka przykładowa sytuacja, znaczy taka e, przykładowa właśnie rzecz, która mi się rzuca na, yy, na myśl, jest to magiczna pigułka. Dużo jest teraz reklam w internecie na temat tego, jak można w magiczny sposób schudnąć, nic nie robiąc, biorąc tylko jakieś tam pigułki. Słuchajcie, to wszystko jest yy, obłuda. To jest wszystko po to, żeby wyciągnąć od nas kasę, żeby yy, też tak samo, yy, być może nawet efekt będzie, będzie taki, jaki, jaki zakładamy, taki, jaki jest yy, właśnie w tej reklamie, ale kosztem zdrowia. Dlaczego? Dlatego, bo nie wyobrażacie, wyobrażacie sobie taką sytuację, że siedzimy na tyłku, opychamy się McDonald'sami, jakimiś innymi, jakimś innym złym jedzeniem i magicznie chudniemy. Chudniemy w jaki sposób? W taki sposób, że ta pigułka w jakiś sposób nas truje albo zaburza naszą gospodarkę hormonalną, czy w jakiś sposób, yy, czy tam, czy, czy w jakiś tam ze sposobów, yy, mniejsza, mniejsza o to. Także musicie o tym pamiętać, że nie ma dróg na skróty, yy, musi to wszystko yy, być, yy, ten problem yy, nie jest, nie jest tak, że tak powiem, prosty, jak się wydaje. Czasami yy, mogą to być różne rzeczy. Dlatego najlepiej po prostu pójść jest do specjalisty, do dietetyka, do jakiegoś trenera personalnego, który was ustawi odpowiednio, yy, da wam jakieś rady na temat, yy, na, na, na temat żywienia, yy, zaproponuje wam jakieś zdrowe suplementy typu L-karnityna na przykład, które, przez które możecie w zdrowy sposób się yy, pozbyć tkanki tłuszczowej, ale zmieniając dietę, z, yy, biorąc suplementy i yy, uprawiając aktywność fizyczną.
A powiedz nam, Paweł, odnośnie kursów. Widziałem w internecie, że wiele szkół proponuje kursy dwudniowe, trzydniowe, nawet tygodniowe, które gwarantują nagle nauczenie się sztuk walki. Jak to jest?
To jest, to jest właśnie druga strona, znaczy druga strona, to jest właśnie ten sam problem, tylko że w sztukach walki. Słuchajcie, tak jak i w każdym, w każdej dziedzinie, tak w sztukach walki też jest dużo oszustów, dużo ludzi jest takich, którzy mówią, czy tam na przykład reklamują się, o przyjdźcie do nas, my tu jesteśmy bardzo dobrzy, a tak naprawdę trenerzy w tych klubach to mogę powiedzieć, że są żałośni tak naprawdę, ale jak dobrze się zareklamują, dobrze wygląda to w internecie, to przez jakiś czas, jak zajdziecie na takie, na takie zajęcia, do, do kilku tygodni, czasami kilku miesięcy nawet, nie? Czasami nawet dłużej, ci ludzie potrafią was Oszukiwać, manipulować. Tak samo, tak samo zresztą jest w, w wielu innych dziedzinach. Tak samo też jest sztuka walki. Także musicie e, skrupulatnie e, po prostu sprawdzać te informacje, patrzeć, e, czy ten, e, czy ten trener był jakimś zawodnikiem, czy wychował jakichś już zawodników, czy, jego, czy ten klub ma jakąś renomę, czy on po prostu powstał sobie jakiś twór, który, który uczy ludzi walczyć, ale tak naprawdę, e, tak naprawdę chodzi tylko chyba, e, tak jak i w, w poprze-, w, we wcześniejszym przypadku, chodzi tylko o wyciągnięcie pieniędzy.
A powiedz nam, ile dla takiego przeciętnego człowieka Kowalskiego zajmuje jakby ogarnięcie podstaw w, sztuc- w sztukach walki?
Słuchajcie, sztuki walki to nie jest coś, czego można się nauczyć w dwa tygodnie, ale tak, ja zawsze powtarzam dla ludzi, to nie, nie patrzcie, że w ogóle, że jesteście teraz na tym etapie, gdzie nic nie, gdzie, gdzie nic nie umiecie, to popatrzcie na to yy, długofalowo. I tak musimy y, ruszać się, i tak musimy y, coś robić, żeby nie być, nie być chorymi ludźmi za jakiś czas, żeby trzymać formę, żeby dobrze wyglądać, żeby mieć dobrą właśnie sylwetkę. Dlatego y, jak zachodzicie do klubu sztuk walki, nie, nie zakładajcie, że w miesiąc nauczycie się wszystkiego, tylko zakładajcie, że dobra, to jest moja droga, przychodzę, zaczynam się uczyć. Y, dzięki temu, Dzięki temu uczę się, y, robię też y, jakąś fizykę, która pozwala dla mnie y, być, y, czuć się zdrowo, być, być, być zdrowym człowiekiem i y, przez to też uczę się. Za, być może nie nauczę się tego w pół roku, ale za rok, dwa, trzy będę y, całkiem niezłym zawodnikiem, tak? I, i, i w ten sposób patrzymy. W sztukach walki właśnie to jest fajne, że tutaj y, fizyka jest przy okazji tego, co się uczymy, bo my tutaj dla nas przede wszystkim jest na, e, najważniejsza nauka, najważniejsze jest przyswojenie e, odpowiedniej wiedzy, nauczy, nauczenie swojego ciała odpowiedniego, odpowiednich ruchów, także to jest najważniejszą sprawą. Przy okazji tego jest fizyka. E, w sił-, na siłowniach jak chodzicie, macie tylko fizykę. Jeżeli na przykład pół roku nie potrenujecie, zalejecie się, znowu zaczynacie wszystko od nowa, tak? Natomiast, znaczy może nie od nowa, no ale od jakiegoś tam etapu, tak? Natomiast w sztukach walki jest, jest tak, że ćwiczę, ale na przykład coś mi się stało, czy na przykład jestem słabszy fizycznie, czy, czy grubszy, czy chudszy, czy na przykład jestem po wypadku i fizycznie bardzo źle się czuję, ale i tak ta wiedza jest. Także to nie jest coś, co odchodzi, to jest coś, co zostaje. Być może nie jest to akurat na miejscu tak, jak powinno być, bo wiadomo, to nasza forma to jest aktualna ta forma, którą mamy, a nie ta forma sprzed dziesięciu lat. Natomiast w sztukach walki jest właśnie, że tak powiem, łączymy przyjemne z pożytecznym, bo robimy fizykę i uczymy się czegoś, co być może przyda nam się w przyszłości.
Czyli można powiedzieć, że w każdej szkole im y, człowiek dłużej ćwiczy, tym y, jest, y, że tak powiem, mądrzejszy, tak? I więcej, więcej umie. Nawet nie chodzi o tutaj y, fizyczne umiejętności, ale także i, i, i inne, prawda?
Tak.
A widziałem jeszcze wasze treningi, są dosyć ciekawe. Powiedz, czy na takich treningach da się schudnąć, bo widziałem, że przypominają bardzo często interwały.
Tak, no ogólnie większość tutaj treningów jest na zasadzie właśnie takiej interwałowej, bo robimy jakąś tam rozgrzewkę, po rozgrzewce robimy, po rozgrzewce robimy jakąś tam technikę, no i przechodzimy czy na worki, czy na tarcze, czy, czy, na spari- czy robimy sparingi, czy robimy jakieś ćwiczenia na przyrządach. Także myślę, że jeżeli chodzi o zgubienie masy tłuszczowej, na pewno jest to jeden z, naj, z najszybszych, z najszybszej, najszybciej przynoszących efekty treningów.
Dziękuję ślicznie za wyczerpującą odpowiedź. Subskrybujcie nasz kanał, oglądajcie nasze następne odcinki, bo są naprawdę ciekawe.
Zapraszamy.